Dobra, chuj. Ostatni track, no bo i tak napierdoliłem już 10. I pamiętaj, że to freestyle drzemie w nas. Moce mają moje słowa, ja i tak sobie jadę od nowa, no bo wiem, że przed losem się nie schowam, no bo później jest chujowa pora, później jak ta pora, kiedy tu kolejna pokaże się ta następna pora, jo. Następny w kolejce tu do jeziora, jak do wora, kiedy nie ma tutaj dyktatora, jo. Jak po torach złych tych lecisz, no to kurwo się wykoleisz. Po chuj ci te problemy, po chuj nałogi, po chuj się tutaj mamy kurwo tu, jo. Po chuj, po chuj te wojny, jo. Po chuj mamy ranić słabsze osoby, w ogóle tutaj nie są potrzebne, kurwo, złe te emocje. Po chuj tu teraz nawijam to, żebyś zrozumiał te całe zło, jakie kurwo trzymałem w sobie. No to wiedz, żebym upierdolił tobie nogę, jeśli wyjdziesz tu po moje. Z dobrem i tak zawsze się otoczę, no bo dobrym słowem tutaj niosę, a jak jesteś w potrzebie, to tobie pomogę. Co możesz wiedzieć o życiu, jeśli i tak wszystko miałeś tu na start, jak na lotnisku? Mogłeś polecieć, ale nie wylądowałeś, jak w Smoleńsku katastrofa. Ja tu jadę sobie i tak od nowa, mogę ci powtarzać te same słowa, żebyś zrozumiał, o co tu pora, o co tu mowa i o co tu skład, o co tu styl ten tutaj tej mam. Ja cały czas tak, mogę cały czas emocjonalnie gram ten rap, chociaż to freestyle gram. No bo do tego kurwo tak czuję, że serce do tego samo z siebie tutaj tak rymuje, kiedy to się nawija na wytwórnię, jo. Solowej tej nucie, kiedy i tak w każdej tu minucie przelewam tu słów z miliona, kiedy i tak on leci tu prosto z mojego tutaj wnętrza. Ja sobie i tak życie upiększam, chociaż i tak czarne jest jak o. O, o, ho, ho, o, ho, ho, o, ho, ho, o, ho, ho. Znowu kurwa coś posypało się, no to naprawiamy to. Jeśli jest chujowo, no to wierzymy, że tu damy przecież radę. A jak ktoś ci mówi, że nie dasz rady, to chuj mu w ryj, to chuj mu w tryb. Kiedy i tak sam w siebie tu nie wierzył zapewne, no to kurwo, jeśli tego tu słyszysz, chuj ci w łeb, chuj ci w trep, chuj ci w pek, jo. Chuj ci w sęk, chuj ci pęk, chuj ci ten, jo. Pierdolony diabeł kocha.
Ach, tu namawianie jeden. Po chuj ten diabeł wciąż kusi cię. Ja i tak z miłości nawijam te.